Dzień dobry. Witamy z inwestycji, którą mogliście już obejrzeć na naszych wcześniejszych filmach. Robiliśmy tutaj instalację wodkan. Tym razem zajęliśmy się instalacją pod przyszłe klimatyzatory. I chciałbym Wam co nieco o niej powiedzieć. Jeżeli chodzi o liczbę jednostek, w sumie jest ich tutaj pięć. Kanalizacja poprowadzona po hydraulicznemu trzydziestką dwójką, nie żadne wężyki, nie żadne nipko. Z ciekawostek wszystko jest ukryte w takich puszkach podtynkowych, które mają dwojakie zadanie, zalety. Po pierwsze, kryją nam miedziuchę, tak żeby ewentualnie podczas tynków coś się jej nie stało. Po drugie, jeżeli nawet nie będziecie od razu montować jednostek, no to nie będą Wam sterczały w salonie żadne przewody. Wszystko macie ukryte pod tynkami. Zaraz Wam ją otworzę i pokażę, co jest w środku. Ok, więc miedziuszka, kabel elektryczny, syfon, z którego raczej nie będziemy korzystać, ponieważ poprowadziliśmy tu, jak wcześniej mówiłem, swoją trzydziestkę dwójkę i do niej się będziemy łączyć. Zobaczymy resztę jednostek. Tu mamy kolejną, schowaną w puszeczce. Miedziuszka poprowadzona, kanalizacja łączy się z tą jednostką. O, bogato popianowaliśmy tym razem. Staraliśmy się dobrać jak najkrótszą drogę dla miedzi. Ok, jeszcze mamy dwie jednostki. Wyglądają. Numer trzy i numer cztery. Wszystko się pięknie ukryje pod tynkami. To jest instalacja. No i po krakowsku może chodźmy na pole. Zobaczymy, jak tam to wygląda. No ale po drodze mogę Wam jeszcze pokazać syfonik. Już go widzieliście. Według mnie super rozwiązanie. Nie ma co syfonować pod wylewkami, czy, czy jakoś na tym oszczędzać. Może nie jest najtańsze, ale naprawdę robi robotę.
No i jesteśmy na zewnątrz.
Instalacja jest tutaj wyprowadzona. Tak jak mówiłem, staraliśmy się obrać najkrótszą drogę. Wszystko jest pozabezpieczane sztangami gwintowanymi na wszelki wypadek, bo wiadomo, jak to potem jest. Nadmiar miedziuchy, co pewnie zauważyliście, ale no, powiedzmy, że wiemy, jak jest i w razie czego będzie można tutaj zastosować jednostki pojedyncze, których jesteśmy zwolennikami, a nie multisplity. Także to wszystko, co chciałem Wam pokazać. Miłego dnia.